Kurwa, wy wszystkie okna potrze... Ja pierdolę.
Czemu jedzenie jest w akcesoriach?
No, no debile.
<laughs> Dobra, ja tam nie wchodzę.
Jak te pieniądze szybko schodzą, Jezus Maria.
Dzień dobry.
Buduj ściany.
No. My tu możemy samemu coś wybudować. Pato. Ul.
<laughs>
Czemu siura?
<laughs> Jest obelisk.
Czekaj, bo tryb sandboxowy mi się wydaje, że będzie wpyta nudny. Na przykład na moim save'ie zagrał, jakąś chatę wziął, kurwa, i ją odremontował.
Możemy.
Możemy, tylko... Czekaj, chcę się pobawić, to tu można zrobić. O, zrobię stożek.
Jaki stożek.
No stożek.
Co ty robisz?
Stożek.
Co on zrobił?
<laughs>
I, i, I tak cały ten dach jest warty trzydzieści siedem złotych.
Ale wiesz co, wiesz co, wiesz co wiem?
Co wiesz?
O!
To my god. Witam w moich skromnych pierogach, które jeszcze się budują.
Czemu ty masz armatę na ziemniaki? Skakuj tu.
Robimy najpierw jakieś zlecenie na przebudowanie chaty, czy...
No dobra, no to lecimy. Nieważne.
Czemu ty żeś to zasadził w stole?
<laughs> Bo mogę.
I teraz o, kupujemy jakąś chatę, mamy budżet sto dwadzieścia trzy tysiące.
Stać, stać nas na jakieś czterdzieści tysięcy arbuzów.
Dobra, to lecimy ten, dawno już mieszkalna. Trzeba kurwa posprzątać. Uważać, żeby przypadkiem okna nie... Gdzie się podziały drzwi? Ja pierdolę.
Ja to tylko sprzątam.
Dobra, góra posprzątana.
O, sprzedałem drzewo mi.
Ja pierdolę.
Sprzedałem drzewo mi z klikiem.
Kurwa, wy wszystkie okna potrze... Ja pierdolę.
O, o, schody też może sprzedam.
Nie, nie, nie. To jest ciężko dopasować.
<laughs> A nie, czekaj, tu jest jeszcze... Ty w suficie sobie jeszcze jakieś, to te też można. Ej, Seba, gdzie jesteś?
Na górze.
Normalni jesteście? Mm.
<laughs> Masz streama włączonego i ja-
Ja pierdolę. Dobra, ale nie wiem chyba jeszcze jak go używać.
Nie, spodziewam się, jak go używać, jakby masz, jakby ci taki grid się pokazuje po prostu, nie? Jak wiesz.
O.
No i masz.
<laughs>
<laughs> Zagrajmy w pokój.
Ja idę diaksy kopać. A nie, dobra, niżej się nie da.
Ej, bo ja nie mam... Nie mam pojęcia, jak to naprawić.
Sztuka nowoczesna.
Ale na, czemu kończysz na tym? Przecież każdy pokój może być połączony.
Właśnie.
Kurde, co taki gruby ten sufit?
Co ty mówisz?
<laughs> Mogę schody sprzedać.
Nie!
Ups.
No i chuj.
<laughs>
Ej, nie niszcz tego idioto.
Czemu to lata w ogóle?
<laughs>
<laughs>
Jaki my dom wybudujemy teraz?
Ładny, <laughs> ładny taras mamy.
Jeszcze mi powiesz, że to idzie z mojego budżetu, nie?
Czemu jedzenie jest w akcesoriach?
No.
A, zapomniałem, że przed wejściem do domu trzeba buty zostawić.
Co, co to są za mokasyny spustoszenia? Witam w moich skromnych prokach. Aktualnie bardzo skromnych.
<laughs>
No, takie skromne, że ich nie ma nawet.
To jest taka ekologiczna gra.
Myślę, że jak się okaże, że na przykład do jakichś punktów nie będziemy, nie będziemy mogli się dostać, żeby zniszczyć ten dach.
To jest normalnie Fortnite.
<laughs> Fortnite.
Fortnite trzy.
Ale w realu byłoby tak fajnie coś zrobić.
No.
A żeby ci ten gruz na łeb jeszcze spadał. Co ty robisz?
<laughs> Gra w Minecrafta.
Debile, bo to z moich funduszy idzie. Jak te pieniądze szybko schodzą, Jezus Maria. A i dobrze ci to wyszło.
<laughs>
<laughs> I z tym ode mnie.
Z czego ty się tak cieszysz?
Chodźcie tu, chodź tu, chodźcie tu. Tu, tu, tu.
<laughs> Dzięki za miniaturkę, czekaj.
Najcie...
Cie, cie, cie.
Najciemniej pod latarnią.
<laughs>
To jest mój pokój, jakby to.
Dobra, pora zrobić swój pokój.
Ty jesteś upośledzony.
<laughs>
Co ja robię niby? No?
Patrz co mam, patrz co mam.
Ukradłeś
Tak. Co to jest za rodzaj pokoju?
wielościan.
Bez kitu nie wiedziałem, że w tej grze da się być aż tak kreatywny, żeby zniszczyć chatę i wybudować ją od nowa.
A pa, pa, pana to okno, Golden.
Które... <laughs> Dobra, ja tam nie wchodzę.
Ja to sobie potem prze przekształcę na fajny domek.
<laughs> Powodzenia!
Te drzwi się nie domykają. Do... A jednak domykają się, dobrze.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Golden.
A. <laughs>
Że miał sto tysięcy, nie?
Można zbudować.
Dobra, gdzie jesteś?
<clears throat>
U siebie.
Otwórz drzwi.
Czy maluję.
<laughs> No to jeśli ci okno ukradnę. A nie.
Nie, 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 co za moje okno? Ja utknąłem. <laughs> Jednak nie.
Patera. Patera.
A.
O?
<laughs>
Cześć. Jestem w stanie siedzenia na krześle.
A.
Ej, ej, i- nie mogę, nie, mo- nie mogę nic robić, nie mogę nawet wstać.
A, kliknij escape i uwolnij postać, daj. <laughs>
Ale patrzę dalej, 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 <laughs> dalej się.
Widzę.
Musisz mi to zburzyć go.
O, już? Zostaw gnoma. <laughs> Ty, Seba, ty jesteś normalnie Harry Potter, że mieszkasz pod schodami. Ty kurde, ja się muszę pośpieszyć, bo mi zaraz w ogóle hajsu nie zostawicie. Co ty dajesz, że to jest w tej grze?
<laughs>
Budżet minus trzy!
Kupiłem dywan za jeden, dwa, trzy, dziewięć.
<laughs>
To.
Ty masz skrzynkę pocztową.
No jakby coś przyszło do mnie, nie? To mi coś robi, kurna, przed... przed ścianą.
Szoruję, szoruję drzwi.
Nawet na okno mnie nie stać.
Nie, nie rób tego, debilu. Patu, ho, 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 chodź sobie, chodź.
Jak się robi to precyzyjne?
R.
Dobra, jako że nie mamy hajsu, to co wy na to, żeby zrobić wielki house tour? O mój Boże.
Łatasz to potem.
Nie, tak jest git.
Zacznijmy od zewnątrz może, bo zewnątrz jest przepiękne. <laughs> Tak jak widać.
Dobrze. <laughs>
Do środka. Oh my god.
Ty masz prawie rzeczywisty pokój.
No.
Co chciałby pan kupić?
Co ty?
<laughs>
Prawie, dobra, nieważne.
Słuchajcie, sprawa jest taka, że nie było miejsca, to zrobiłem kolumny na ścianach. Właśnie, w ogóle to jest to, co mówiłem, że jest w tej grze.
To teraz
<laughs> Fidget spinner.
E, dobra.
zapraszam. Zapraszam do siebie.
To jest piękne.
Co to?
To jest mój gaming setup.
<laughs> Pralka! A, zapomniałem wspomnieć,
No, czy...
że ta droga jest jednokierunkowa jak coś. No ty sobie jaja robisz chyba. Ja nie będę gorszy w takim razie.
Dobra.
<laughs> To jest kapelusz oczywiście.
No. Nie.
<laughs> Kurde, wejść nie mogę.
No nie. Prze przepchnij.
No debile. Nie no i tak już muszę śmigać.
No.
Dobra, to cześć.
To...
Dobra. A elo.
Cześć.